Gdybym chciał przyciągnąć sobie teraz relację miłosną, to to są trzy rzeczy, na których bym się skupił. Pierwszą z nich jest oczywiście danie sobie tego, co chcesz otrzymać od drugiej osoby. Rzeczywistość można porównać do takiego lustra. I lustro rzeczywistości odbija ci twój stosunek do niego. To, jaką wibracją emanujesz w tym momencie. Czyli jeśli chcesz miłości z zewnątrz, chcesz relacji, to daj sobie to, co ta relacja miałaby ci dać. Może to jest poczucie intymności, może to jest poczucie bycia zrozumianym, może to jest jakaś satysfakcja czy akceptacja twojej seksualności. Daj sobie to samemu w wyobraźni. Mów do siebie tak i praktykuj tą miłość własną. Nie zapominaj o sobie, tylko zdaj sobie sprawę już ze swojego poczucia własnej wartości. Już z tego, że ty jesteś miłością. I nie musisz jej zabierać, nie musisz manipulować nią i nie musisz jej zdobywać. Od razu zrezygnowałbym z jakichkolwiek manifestacji konkretnej osoby. Totalnie przestałbym izolować swoją uwagę na jednej osobie, bo to tylko wskazuje na brak, tylko wskazuje na niskie poczucie własnej wartości. Jeśli osoba ciebie nie wybiera, dlaczego chciałbyś, chciałabyś z nią być tak naprawdę? Zdaj sobie z tego głęboko sprawę jeszcze raz. Dlaczego ktoś, kto ciebie nie wybiera, dlaczego za nim gonisz? Może przez to, że za nim gonisz, to nie widzisz osób, które mogłyby z tobą być, z którymi mógłbyś dzielić się jeszcze większym szczęściem, które by były jeszcze właściwszą osobą dla ciebie. Zamiast tego miej takie podejście, że właściwa osoba ciebie wybierze, zaakceptuje ciebie takim, jakim jesteś i takim, jak chcesz się stać. I pomoże ci w twoim rozwoju. Będzie cię wspierała, będzie cię akceptowała i będzie cię kochała. Po prostu, bo jesteś. Ale ty musisz najpierw zdać sobie z tego sprawę. I jak zdasz już sobie sprawę z tego poczucia własnej wartości, naprawdę głęboko, to wtedy przekieruj całą swoją uwagę na innych. Żeby jak idziesz na randkę, to nie zastanawiać się, czy ta osoba mnie polubi, czy na pewno mówiłem tą właściwą rzecz, czy wszystko jest ze mną w porządku, czy na pewno wyglądałem dobrze, czy się zaprezentowałem dobrze. To znowu wskazuje na to, że może do końca siebie nie akceptujesz i nie kochasz. Ale nie musisz być do końca uzdrowionym, czy stuprocentowo w siebie wierzyć. Wystarczy, że głęboko po prostu pamiętasz o swojej wartości. I zamiast tego przekieruj uwagę na nich. Pomyśl sobie, czy to ta osoba spełnia twoje oczekiwania, czy to ta osoba ma z tobą wspólne tematy, czy to energia tej osoby w ogóle tobie odpowiada, czy to ta osoba mówiła tą właściwą rzecz, czy ona była wystarczająco pewna siebie. I nie mówię tego tutaj radykalnie, żebyś był teraz jakimś egocentrykiem, tylko po prostu takie zdrowe, zbalansowane podejście. Ceń siebie, wybierz siebie i z tej autentyczności zobacz po prostu, kto z tobą naturalnie rezonuje. Część będziesz odpychać, ale te osoby, które mają z tobą rezonować, po prostu i tak będą. I trzecia sprawa, która jest zupełnie nietypowa, to jest to, żeby pogodzić się z tym, że możesz do końca życia być już singlem, że możesz już nigdy nie być z nikim i że to jest okej. I to cię naprawdę głęboko uwolni przed tym brakiem, przed taką energią potrzebującą, przed tym, co tak naprawdę blokuje miłość. I to cię uchroni też przed tym, żeby nie wejść w relację z kimś, kto może być dla ciebie toksyczny. Czyli zanim pójdziesz na jakąś randkę, zanim otworzysz na tą relację, polub wystarczająco siebie, polub czas spędzany ze sobą. Doceniaj siebie wystarczająco, żeby po prostu nie wejść w jakąś zjebaną relację, żeby nie wejść w coś, co po prostu ciebie tak naprawdę nie satysfakcjonuje. Jak się pogodzisz z tym, że możesz być singlem do końca życia, to wtedy masz zupełnie inną energię. Wtedy ty możesz wybierać, wtedy nie będziesz już zakładać masek, żeby komuś się przypodobać, tylko jeśli ta koneksja między wami będzie prawdziwa i będzie miała przetrwać, to po prostu będziesz to wiedzieć i to będzie to. Zaobserwuj po więcej wartości. Przekaż ten filmik komuś, komu może się przydać.